Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
dwanaście zwycięstw, ponad czternaście tysięcy złotych zarobionych na torze. Ten sezon był raczej udany dla Wiesława Kryszyłowicza.
Bardzo udany, tym bardziej, że pełna krew angielska, nie była to jakaś mocna stawka, tam dwie kobyły się wyróżniały, które wygrały po dwa wyścigi, w tym super kobyłka Zinedine, która sześć razy biegała i wszystko była na płatnym miejscu, dwa razy steeple wygrała, trzy razy druga była.
Co z tych siedemnastu dni wyścigowych trener zapamięta najbardziej?
Wspomniana Zinedine no najwięcej mi przyniosła radości, tym bardziej, że to był trudny koń. Na robocie bardzo ciężko było ją prowadzić, ale pod koniec sezonu już się na tyle poukładała, że no, sukces był naprawdę wielki, bo człowiek się męczył, męczył na treningach, ale koń wychodził, pomimo to, że był nerwowy, dużo energii tracił przed samym wyścigiem, to mimo to jeszcze potrafił biegać i wygrywać, zajmować płatne miejsca.
Każdy z trenerów na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice myśli o zmaganiach dwa tysiące piętnastym. Na razie nie wiadomo, jakimi ostatecznie końmi dysponować będzie Wiesław Kryszyłowicz. Wszystkie ustalenia są w toku, zdradza.
Na razie zapowiada się, że stawka koni pełnej krwi będzie lepsza, silniejsza niż w tym roku, także no, jestem dobrej myśli, tak zobaczymy. No. Wszystko Araby jak zwykle, no, mam dość liczną stawkę, tak samo małżonka coś tam dostanie i a już są rozmowy prowadzone, także pełna krew angielska powinna być lepsza niż w tym roku.
Na torze rywalizowała również małżonka pana Wiesława, Małgorzata. O jej dorobku mówiliśmy w ubiegłym tygodniu w Sportgame. Para łącznie odniosła siedemnaście zwycięstw w minionym sezonie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.